78 kraj, czwarty kontynent, Australia. Już mnie przeczesali na samym początku, na jakąś kontrolę paszportową i wywiad. Potem sprawdzanie bagażu, kawa i pałeczki im się nie spodobały, bo pałeczki z drewna. Dobrze, że im nie powiedziałem o tym na Fuji, co sobie dzwoneczku kupiłem, w sensie takim patyku z dzwonkiem, bo on cały z drewna jest wykonany, więc zawału by mogli dostać, ale generalnie bardzo mili są. W porządku ludzie, przyjaźni i pomocni, tak jak pogadałem chwilę. I też widzę, że tacy bardzo pewni siebie są, w sensie rozmowę zaczynają, od razu zagadują, więc śmieszne. No ale zobaczymy, co Perth jest warte. Buses. Okej. Szukam teraz busa do centrum Perth. Średnio go mogę znaleźć. No ale dobra.
Perth Trains advises passengers that luggage and personal items.
Ale dziwnie tu jest. Jakieś takie brytyjskie zabudowania. W sensie nic dziwnego, bo tu jednak Brytyjczycy rządzili, ale tak wyszedłem od razu jakieś wieżowce. Nawet ładne, stare jakieś kamienice. Podoba mi się, jak to tu wygląda. Jest dziwnie, niby europejsko, ale inaczej. Już zrzuciłem plecak. Dojechałem autobusem, w ogóle super sprawa, za 5 dolarów australijskich, czyli takie 13-14 złotych, bo mniej więcej stoi 2,9. 1 dolar australijski to 2,9 złotego. No i 5 dolarów australijskich kosztuje pociąg do centrum i wszystkie autobusy się jeszcze ma i do 9:40. Ważne, więc w sumie za 14 zł dojechałem z lotniska idealnie pod hotel. Spoko opcja. Dziwnie to jest. Tak sobie wyobrażam te miasta w Stanach, takie starsze. A la western.
Ale szczęście. Chicken curry za 10 dolarów, czyli 29 zł i jeszcze burrito za 12, czyli 34 zł. Oj, no to już nie pooszczędzam. Ach, drogo niestety. W sensie drogo, europejsko. Tak samo jak u nas. Znaczy może trochę gorzej, bo nie widzę żadnej opcji, żeby oszczędzić tutaj. U nas się jeszcze pójdzie na jakiegoś kebaba czy gdzieś, żeby tanio było. A u nich jakby jest bieda pod tym względem. No i w sklepach jest drożej niż u nas, tak jak patrzyłem. Sporo chcą. Teraz właśnie szukam jakiegoś spożywczego, żeby się przekonać o tych cenach, bo widziałem tylko przy lotnisku, więc tam mogło być po prostu drożej. No i szukam i się zaraz okaże, czy 8 dni nic nie jem, czy coś tam mogę sobie kupować. Mam nadzieję, że to nie jest jak na Skandynawii, bo to masakra wtedy będzie. Zapłaciłem za to 40 zł. Woda, takie ciasteczko i tost. Taki o. Szynka, ser, pikla. O Jezu. Próbowałem znaleźć tanie produkty. Nie ma takich. O Jezu. No i tyle z mojego oszczędzania w Indonezji, Japonii. No nic. No ale zjem, skoro już kupiłem, nie może się zmarnować. Bardzo dziwne miasto. Te kamienice, które tu są, to po prostu jakiś kosmos. W sensie naprawdę, no po prostu ładne. Dużo jakichś biznesowych tutaj chodzi. Wszedłem teraz w główną ulicę w centrum. Tu dużo facetów w garniakach. Albo, nie wiem, kobiet takich lepiej poubieranych. Więc naprawdę przyjemni są. Przyjemni ci ludzie tutaj są, no muszę przyznać. Sami zagadują, bekę mają. Zaraz pójdę do sklepu. O 9:00 się otwiera. I poszukam sobie bluzy, bo w sumie chłodno jest, jak tak teraz chodzę. Zwłaszcza, że wiatr wieje, więc no ciężko.
Nagła zmiana ubioru, odzieży, bo byłem w tym sklepie. Billy Paddy, jakoś tak się nazywał, już zapomniałem. No i zobaczyłem, co tam mają. Taką bluzę dorwałem. Akurat idealna na właśnie 13-14 stopni. No i kupiłem. Jestem już gotowy na Nową Zelandię, bo mam i termikę, i to, więc na pewno starczy. Tylko muszę uważać, bo wziąłem jasny kolor. Był do wyboru albo czarny, albo taki. No i w tym lepiej wyglądam, więc musiałem przeboleć to, że jest jasny. Po prostu będę musiał uważać, żeby nie ubrudzić. Bardzo ich tu ciekawi, że nagrywam na kamerze. Chyba niezbyt wielu vlogerów przyjeżdża. Nie wiem, czy mogę siebie nazywać vlogerem, bo nie mam zbyt wielu subskrybentów. Ale wszystkim, którzy subskrybują, bardzo dziękuję. No ale mniejsza. Przyznam, że na razie skrajnie mi się podoba Australia. Ładnie tu jest, bardzo ładnie. Tak pusto, nie wiem jak to określić, ale jest dziwnie w porównaniu do Europy, bo u nas wszystko jest zabudowane. Wiadomo, że ciągle jakieś tam są rzeczy, a tutaj jest po prostu taka przestrzeń, nawet w mieście. Albo bawi mnie to, że kierowca autobusu powiedział mi, że ze stacji jest daleko do Elizabeth Quay. No i teraz się przeszedłem ze stacji do Elizabeth Quay i dla nich chyba daleko to jest 15 minut z buta. Ale podoba mi się bardzo. No jak to wygląda na przykład? Nie wiem czemu, ale jakoś dobrze się tu czuję. Nawet te ceny już mnie tak nie bolą. W sensie w sklepach i tych innych. Zwłaszcza, że już mi polecili tam, gdzie kupowałem bluzę Polar, bo to nie jest ani bluza, ani polar, coś pomiędzy, ale zakup idealny, bo tak jak teraz chodzę, w ogóle mi zimno nie jest. Nawet trochę ciepło, więc bardzo dobrze. Bo w Nowej Zelandii będzie o 5 stopni chłodniej, więc na pewno wytrzyma. Nie jest odporny na deszcz, no ale odporność na deszcz kosztuje. Po to mam płaszcz przeciwdeszczowy, żeby zarzucić jak coś. A, no i bo tak zgubiłem wątek. Polecił mi restaurację facet w sklepie.
Indyjska, mogę powiedzieć hinduska. Z kuchnią z Indii. Podobno bardzo tanio i zobaczyłem już, że zakres cenowy tam jest od 1 do 10 dolarów, więc bardzo uczciwie. 10 dolarów to 27 zł. Pomyliłem się i jednak 1 dolar to nie 2,9, tylko 2,67 złotego. Ale to wygląda, jest, no przecudownie. Naprawdę Perth mi się absurdalnie podoba. W ogóle ludzi nie ma, chodzić sobie można, w sensie wszędzie można chodzić, ale jakoś przyjemnie jest. Dobra, ale do wody nie podchodzę, bo za dużo nagrań z Australii widziałem, jak jakiś krokodyl wyłazi albo coś takiego. To ja podziękuję. I w ogóle na zachodnim wybrzeżu, czyli tu gdzie teraz jestem, są krokodyle, rekiny, jakieś pająki i węże, więc pewnie słabo mnie słychać przez ten wiatr. Mam nadzieję, że bluza trochę zasłania. No ale tego puszka zgubiłem, no i nigdzie go nie sprzedają. Dopiero jak wrócę do Polski, to sobie zamówię. Tak jakby można zamówić pojedynczą część. No i wtedy ogarnę. No a wracając do zwierząt, to pełen zestaw tutaj dostali. Wszystkiego, co chce zabić człowieka. Podoba mi się w Perth, że jak się spojrzy na mapę, to jest bardzo duże miasto. A znowu wieje. Jest bardzo duże miasto. Ale wszystkie najciekawsze, jakby, nie wiem, zabytki są właśnie w jednym miejscu. Więc, no, nie wiem, no na piechotę to jest 10 minut od jednego do drugiego. Tak jak teraz idę do Kings Park, to tam się idzie, nie wiem, z centrum 20-25 minut, więc jakby nie jest w ogóle daleko, bo dalej niczego już nie ma. Można się bawić, robić obrzeża i tak dalej, ale nie wiem, czy jest sens, bo to bardziej takie osiedla. Więc może tylko, żeby zobaczyć tą ich architekturę, bo ona jest specyficzna. Tutaj w ogóle nie mają zbyt wysokich budynków, tak jak za mną na przykład ten jeden wystaje, ale też nie jest jakiś super wysoki. I tu chyba chodzi o huragany. O huragany czy tsunami? Nie pamiętam, o którejś z tych dwóch. I jakby no nie budują zbyt wysokich, bo po prostu od czasu do czasu coś przyjdzie. No i jak są wysokie budynki, to łatwiej o jakieś mocniejsze zniszczenia.
Myślę, że nie mogę samochodu albo motoru wynająć. Ale głupi przepis mają, że 21 lat trzeba mieć. Ła. No ja mam 18, więc lipa. A po Bali jestem wkręcony, to tutaj bym śmigał. Nie no, tutaj bym nie pośmigał właśnie, bo fotoradary pewnie co chwila sobie policja. Więc jeszcze jakbym mandat dostał, to panie. Tutaj pewnie nie ma zmiłuj. Ta bluza, wyśmienity zakup. Idealnie zrobiłem. Polecali mi grubszą, ale grubsza kosztowała sporo, bardzo sporo. Więc jakby olałem temat, bo to jest tak naprawdę zakup, w sensie ja będę używał tego w Polsce, to jakby bardzo mi się podoba o ta na przykład, w sensie ładna jest według mnie, więc w Polsce będę zakładał normalnie, ale chodzi mi o to, że to jest zakup na 10 dni tak naprawdę, bo to Nowa Zelandia jest najgorsza, w Sydney znowu się zrobi tak jak tutaj, no to tutaj chodziłem w krótkim rękawku, było trochę chłodno, ale dawałem radę. W Nowej Zelandii już by to nie przeszło, no bo 11 stopni to już za mało, żeby tak sobie zasuwać. Zwłaszcza, że jakiś wiatr zawieje, to już w ogóle. Dobrze, że chory byłem tam w Indonezji przez chwilę, bo skoro byłem chory, to teraz nie będę chory przez ileś tygodni. No, czyli mam Australię, Nową Zelandię pewną, że będę w pełni sił i mogę zwiedzać. Nie mam pojęcia, gdzie chodzę, co to za miejsce. Znaczy wiem, co to za miejsce, bo mam Google Mapsa, ale nie mam pojęcia, gdzie idę. Próbuję się przebić w tamtą stronę do Kings Park. Na razie 3 wejścia mijałem. Każde ma tabliczkę, że zamknięte do odwołania. Ale pokazuje mi na Google Mapsie, że da się jakoś dojść, więc idę. Jest 10:25, to jeszcze mam 4 godziny. Bo potem do tej kafejki pojadę, jako że w Indonezji nie wyszło. No a tak naprawdę mam 4 karty pełne, 3, bo jedna się trochę zepsuła. 3 pełne. Zaraz ta w DJI obecnie będzie pełna. A i zapomniałem powiedzieć, na lotnisku kupiłem dwie karty microSD Sandiska, więc spoko, cenowo dobre były. Bo 128 giga, tam szybkość chyba 200 na 90, coś takiego, za 120 zł, 110, więc to bardzo dobra cena.
Dobra, już mnie irytuje ten Kings Park, więc mniejsza z nim. Przejrzałem zdjęcia, to widok na miasto po prostu, no to już miasto widziałem ładnie. A byłem w kolejnych dwóch wejściach i dalej, że zamknięte, więc nie wiem. Mniejsza z tym. Nie będę chodził w tej we w tej i szukał. Dziwnie oni tu są, machają, uśmiechają się. W sensie nie jest to takie zaskakujące. Jestem przyzwyczajony po Indonezji, Filipinach, ale dziwne, że no jednak taki rozwinięty biały kraj. Australia jest trochę jak Europa. Coś pomiędzy Europą a Stanami bym powiedział. No jacyś tacy otwarci są, więc spoko. Jak w krajach europejskich nagrywałem, to nie pamiętam, żeby ktoś machał. Raczej ludzie tacy byli nie to, że nieprzyjaźnie nastawieni, ale tacy chłodni. Wróciłem do Elizabeth Quay i chyba pójdę na... Albo nie, nie idę na obiad, <clears throat> bo muszę oszczędzać. Pojadę do tej kafejki, posiedzę te 5-6 godzin, tak jak mówiłem. I na kolację coś zjem. No, tak zrobię. Żeby najtaniej wyszło, ewentualnie jakąś bułkę na obiad sobie kupię. Oj, bo drogo tu jest, drogo. I nawet nie ma jak oszczędzić. O, tam jakieś promy pływają. No akurat zaczęło padać, więc będę się chował po jakichś tych. Chociaż sobie płaszcz mogę odpalić. Racja, zapomniałem, że mam płaszcz. Ale na razie szybka ewakuacja, bo ten elegancki polarek nie jest wodoodporny, więc jak zamoknie, to straci swoje właściwości. Tego byśmy nie chcieli. O, tutaj z tamtej strony pada, tak jakby, bo wiatr jest, więc zaraz się ścianą ukryję i no, jestem król. A teraz za mną jest najwyższy sąd zachodniej Australii. Próbowałem sobie przypomnieć nazwę, żeby nie pomylić, ale tak, zachodniej Australii. Zachodnia Australia to jeden ze stanów Australii. Chyba 8 jest generalnie. No i Perth to stolica Australii Zachodniej. Ale naprawdę ładne te budynki są.
To się chyba nazywa architektura wiktoriańska, czy jakoś tak. Było budowane za królowej Wiktorii. A i w ogóle na monetach tutaj mają Elżbietę. Królową Elżbietę. Już nie żyje, ale jest. Teraz pewnie nowe robią z królem Karolem? Karol się chyba nazywał, jeśli dobrze pamiętam. O, tam kolejny ładny budynek. W ogóle to same ładne są. Takie staro wyglądające. Niesamowite. A teraz wszedłem do kościoła. I to są te takie inne niż nasze. Nie pamiętam, jakie oni tu wyznanie mają, ale to nie są katolicy, tylko protestanci albo Anglikanie? Nie jestem pewny, ale inaczej wygląda. To dopiero ciekawe doświadczenie. Jadę do tej kafejki, znaczy już nie jadę, idę teraz. I w jakiś interior mnie autobus wywiózł, bo zaspałem. Nie no, tylko dwa przystanki przejechałem za daleko. Ale dziwne. Pamiętam, że bardzo starałem się nie zasnąć, no ale słabo mi poszło. I obudziłem się na drugim, to od razu wysiadłem. Trochę fart, bo inaczej to by naprawdę było. Jedzie coś, nie jedzie? Dobra. Tam już widać tą kafejkę Portal. Ona się zapowiada potężnie, bo pisałem z nimi niby internet 900 mega upload mają, więc zobaczymy, co to warte. Dostać się tutaj to wyprawa, więc liczę, że się opłaci.
Okej. Przesiedziałem w sumie 4 godziny. Dwie karty zrzucone i kawałek trzeciej. Dwie kupione, więc mam 4 wolne w tym momencie. To jest 8 godzin nagrywania, powinno wystarczyć. Już na Australię, Nową Zelandię, no powinno wystarczyć. Bo co jeszcze? Australia do końca, Nowa Zelandia, Sri Lanka i niby Malediwy, ale Malediwy to już takie będzie. Tam za wiele nie nagram, bo będę leżał w jednym miejscu, więc ile można gadać z hotelu i jednej małej wyspy. Zrobiłem jakieś takie małe zakupy. Kupiłem maszynkę do golenia, wodę kokosową, jabłka i czekoladki. Więcej rzeczy nie, bo nie chcę się obkupić, no bo ja tu jestem tylko jeden dzień. W Melbourne muszę poszukać jakiegoś sklepu. Jutro się zawijam, z czego już mam namierzony obiad tani za 8 dolarów australijskich, czyli 21 zł, więc no dobre pieniądze. I zrobiłem jakieś szybkie zakupy, wracam do hostelu. Znaczy nie wracam, w sumie dopiero jadę się zameldować. I nie wiem, czy gdzieś będę wychodził jeszcze. Bo z hostelu trochę daleko jest tak do miasta, to jest 30 minut. Więc chyba posiedzę, odpocznę, bo to jednak męczące ten lot o pierwszej. Tak naprawdę dzisiaj miałem 3,5 godziny snu i tyle. W sumie jutro w nocy czeka mnie to samo, bo mam wylot o 1:45, a lot trwa 4 godziny 40 minut, z tego co pamiętam. No więc też sobie nie odpocznę jakoś super. Ale się fantastycznie czuję w Australii. Naprawdę jakoś tak dobrze tu jest. Czysto, przyjemnie, ludzie fajni. Brakowało mi też takiej pogody, bo ciągle było gorąco, wilgotno. No a teraz zrobiło się chłodniej trochę, jak nie wiem, na Skandynawii. Więc też bardzo spoko. Dowiedziałem się też, że dzielnica, w której śpię, North Bridge, to taka trochę imprezownia, w sensie dużo klubów tutaj jest. Jakoś ich nie widzę, no ale tak twierdzą ludzie, więc może jakoś pochowane albo w trochę jeszcze innym miejscu, bo w sumie North Bridge na mapie jest całkiem spore, więc po prostu gdzie indziej. No i tutaj młodzi ludzie w moim wieku przychodzą poimprezować.
A, jeszcze jak jechałem busem, to obok Victoria Park było mnóstwo kafejek, restauracji, więc kawiarni, w sensie kawiarni, restauracji, więc też jakby ktoś był zainteresowany, to tam można podjechać, bo dużo się działo. Jakieś bary, tego typu rzeczy. Mecze oglądali. Zaraz wchodzę do hostelu. No już nie będę dzisiaj nagrywał, bo muszę odpocząć, żeby na Melbourne być świeżym. O, mogę przejść? Mogę. Żeby być świeżym na Melbourne. No i do zobaczenia jutro. Tak wygląda mój hostel. Fajny. Taki skuter bym wziął, no ale nie mam 21 lat. Chore zasady.